dwudziestego ósmego maja przed siedzibą Wyższej Szkoły Demokracji na osiedlu Lotnisko odbył się Dzień Dziecka. Na Milusińskich czekało tego dnia wiele atrakcji.
Jakie atrakcje przygotowano dzisiaj dla dzieci?
Dla dzieci przygotowano dzisiaj wiele ciekawych atrakcji, między innymi zjeżdżalnia dmuchana, tak samo trampoliny, jak na przykład z tyłu mamy namiot czy też zamek z piłeczkami. Na pewno przygotowaliśmy również dodatkowo wiele konkursów, żeby dzieci mogły wykazać się czy w sposób plastyczny, czy zręcznościowy, czy też literacki.
Dzieci chętnie brały udział w licznie zorganizowanych konkursach. Rzucały do celu, malowały swoją wymarzoną szkołę. Jak ocenia pan poziom konkursu plastycznego?
Oczywiście panowie policjanci w dalszym ciągu tutaj pokazują swój cały sprzęt, co jakiś czas włączają syreny i znakują bezpłatnie rowery.
Poziom konkursu jest bardzo wysoki, rysunki są bardzo ładne, fantastyczne, malowane z fantazją i bardzo kolorowe.
Także jeżeli ktoś by chciał, serdecznie zapraszamy.
Czyli będzie trudno wybrać zwycięzcę.
Wystarczy rowerek i można się zgłosić do panów policjantów.
Mamy ty, ty, tyle tych rysunków, że naprawdę będzie ciężko, no ale trudno, jakoś to damy radę.
Do godziny czternastej trwa konkurs modelarski, czyli
A czy udział biorą też dzieci starsze, czy tylko młodsze?
To znaczy wiek tutaj akurat nie wiem, tak od sześciu do dwunastu, trzynastu lat, bo to ciężko określić, nie?
można sobie w klubie modelarskim Twojego Miasta, który znajduje się tam naprzeciwko, jak ja pokazuję, pomiędzy zjeżdżalnią a namiotem W B K, kleić własny model, później wykonać nim rzut.
Jak przejrzymy rysunki, bo są podpisane, to może wtedy byśmy mogli porozmawiać na ten temat.
Czy może nam pokazać ten rysunek do kamery?
Odległość zostanie zmierzona, do wygrania wspaniałe, wspaniałe nagrody.
Już, już.
Jednocześnie przypominam, straż, policja znowu nam włączyła syrenę.
Piękna szkoła. Czy też rywalizowały w konkurencji jedzenia jabłka na czas. Jak owoc smakował zwycięzcy? Powiedz, w jakim konkursie brałeś udział?
W, ja, że muszę zjeść jabłuszko na czas.
I byłeś pierwszy?
Tak.
Ale było ciężko.
Nie spodziewałem się, że wygram.
A jabłko smakowało? Było dobre?
No.
To pokaż, co wygrałeś.
Tylko misia, kubek i lizaka. I w środku jeszcze w tym kubku są y, krówki trzy.
O, to krówki na pewno będą dobrze smakowały.
No.
Na ten jeden dzień dzieci mogły przemienić się w ulubione postacie z bajki. I rzeczywiście tłumnie uczestniczyły w malowaniu twarzy. Pod koniec imprezy wybrano najciekawiej pomalowanego chłopca oraz dziewczynkę.
O, jest dziesiątka! Trafiał, trafiał.
W czasie trwania imprezy chętni mogli skorzystać z pomocy policji i oznakować rower przed kradzieżą.
Zobacz, wtedy opuścisz i powiedz mi, czy coś czujesz. Czuć coś? Dobra, to jeszcze trzymaj pałkę i zobacz, jak to wszystko wygląda.
W tym celu trzeba było zabrać ze sobą dokumenty potwierdzające nabycie pojazdu. Dlaczego się pani zdecydowała oznakować dzisiaj rower?
No, w razie kradzieży zawsze można zgłosić, rower jest oznakowany. Wiadomo, szybciej pójdzie wtedy.
Mhm.
Znalezienie, miejmy nadzieję.
Rozumiem. I to pierwszy taki rower, na który pani się zdecydowała oznakować? Tak. Rozumiem. W jakim konkursie dzisiaj weźmiesz udział?
Mm, szesnastym.
Plastycznym może, tak?
I co namalujesz ciekawego?
E, mamę.
Mamę? I jak namalujesz mamę? Użyjesz pewnie wszystkich kredek, wszystkich rodzajów kolorów.
Tak.
Będzie mama kolorowa, tak?
A słuchaj, w przyszłości chciałbyś zostać strażakiem, czy może policjantem?
Eee, tak policjantem.
Dla każdego coś innego. Nie zabrakło także straży pożarnej, której wóz był oblegany przez dzieci. Najmłodsi mogli na własne oczy przekonać się, na czym polega gaszenie pożaru. Trzeba przyznać, że było naprawdę gorąco.
Co panowie dzisiaj pokażecie dzieciom?
No, dzieci się mogą zobaczyć, na czym polega praca strażaka, mogą polać wodę na trawnik, który się sztucznie pali. E, mogą zobaczyć, jak w pełni wygląda ubrany strażak. Chodzi tutaj jeden kolega z naszych. I ogólnie zobaczyć, jak wyposażony jest sprzęt pożarniczy w Grudziądzu.
I widziałam nawet, że mogą usiąść do wozu strażackiego i zobaczyć pracę od podszewki.
Dokładnie tak, mogą zobaczyć, czy taki wóz jest wygodny, czy nie jest wygodny, jak jest wyposażony w środku, e, jaki sprzęt znajduje się pod ręką strażaka, który jedzie do akcji. Także mogą się z tym zapoznać.
Na koniec zostanie wylosowana nagroda główna, czyli Mistrz Giga.
W imprezie wzięli udział modelarze z Grudziądzkiego Stowarzyszenia Twoje Miasto. Pokazali oni dzieciom, na czym polega sklejenie rzutków z profesjonalnego drewna modelarskiego.
Co dzisiaj pokażecie dzieciom?
Pokazujemy, jak się robi prawdziwe rzutki, takie małe modele halowe, wykonane z balsy, a nie tak jak z przysłowiowego, jak to się mówiło w szkole, kartki z zeszytu wyrwanej, tak? Uczymy dzieci robić rzutki wykonane właśnie z prawdziwego modelarskiego drewna, najlżejszego na świecie, o nazwie balsa. No i z takich...
Rozumiem, że dzieci później będą mogły sobie porzucać, tak? Tymi rzutkami.
Tak, te, te, te rzutki są dla nich, żeby mogli sobie popatrzeć, jak to jak naprawdę wygląda i porzucać sobie w domu i potem ewentualnie przyjść do nas, jak ich to zainteresuje, przyjść do nas do modelarni i porobić coś więcej.
Słuchaj, jakie trzeba mieć umiejętności, żeby się zajmować modelarstwem?
No na pewno cierpliwość. Cierpliwość to jest podstawa, a później się wyrabia takie manualne, że tak powiemy, umiejętności, nie?
I czasami jest tak, że coś się skleja długimi, długimi godzinami i nadal nie wychodzi i trzeba jeszcze więcej czasu na to poświęcić? Zdarza się.
Dokładnie. My, my, nasza modelarnia ogólnie zajmuje się modelarstwem wyczynowym i jeżeli my coś robimy, to staramy się to robić dokładnie i długo, tak? Znaczy dokładnie, a co za tym idzie, to jest też czas, nie? No i te wyniki tej, że tak powiem, precyzyjnej, długotrwałej pracy można to zaobserwować na zawodach, jadąc na, na przykład na zawody, gdzie tuż obok mnie siedzi wicemistrz świata w modelarstwie, a tutaj nasz junior Eryk Jaśkin, który też jest medalistą yy, na Mistrzostwach Świata, tak? I to się tak właśnie odzwierciedla, ta cierpliwość, ten czas poświęcony na modelarni w przyszłości się, że tak powiem, yy, odwdzięcza w osiągnięciach, nie?
Myślę, że jeszcze troszkę dołożymy mu, żeby troszkę miał na, na przodzie większy ciężar.
Jest wiatr, to jeśli będzie miał cięższy przód, będzie lepiej leciał, wiesz? I teraz złap go mniej więcej tu, gdzie wyważasz środek ciężkości. I spróbuj go sobie tak rzucić leciutko, leciutko troszkę w dół.
Można ułożyć rymowankę, małą fraszkę.
W niebo poszybowała rakieta, którą specjalnie na tę okazję przygotowali grudziądzcy modelarze. Należy podkreślić, że doskonale wiedzieli, co robią. Znani są bowiem jako wielokrotni medaliści Mistrzostw Polski, jak i Europy oraz świata.
Odliczanie można zacząć? Także zaczynamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Wśród wszystkich uczestników konkursów została wylosowana nagroda główna – sympatyczny miś gigant. Daria obiecała, że maskotka zajmie szczególne miejsce w jej pokoju.
Powiedz, w ilu konkurencjach dzisiaj wzięłaś udział?
W jednej.
W jakiej?
Plastycznej.
Czyli tylko jeden los wrzuciłaś do urny i zwyciężyłaś.
Tak.
Powiedz, czy na co dzień też masz takie szczęście, udaje ci się zwyciężać w konkursach?
Nie.
Czyli to do pierwszy raz taka nagroda.
Tak.
Jak się czujesz jako zwyciężczyni?
Bardzo jestem szczęśliwa.
Miś zajmie szczególne miejsce w twoim pokoju?
Tak.
Wyższa Szkoła Demokracji. Uczelnia przyjazna studentom.